Razem ze wspólnikiem w dwa tysiące siódmym roku podjęliśmy decyzję o założeniu firmy. Początki jak zwykle były trudne. Startowaliśmy w szczytowym momencie koniunktury przed kryzysem roku dwa tysiące ósmego. Życie nauczyło nas bardzo wiele w tamtym czasie. Dzisiaj firma rozwija się od już wielu lat. Ciągle rośniemy. Specjalizujemy się nie tylko w transporcie kontenerów zwykłych, ale przede wszystkim w transporcie tych kontenerów przewożących towary niebezpieczne, towary w temperaturze kontrolowanej. Zresztą sam transport jest jedynie częścią naszego biznesu. Funkcjonujemy również jako magazyn, agencje celne, spedycja. Z firmą Garcarek współpracujemy już dziewiąty rok. Dzisiaj nadszedł dzień odbioru kolejnej części naszej floty. dziesięć nowych ciągników wchodzi do akcji.
Chciałbym podziękować w imieniu swoim, brata i całej załogi firmie ADECON. Jest to dla nas bardzo solidny kontrahent za to, że od dwa tysiące jedenastego roku jesteśmy razem. W swojej bazie mają same Actrosy i w tej chwili odbierają następne nowe, także dziękujemy za wszystko. Jeszcze raz gratulujemy i oby tak dalej.